Pani minister Izabela Leszczyna. Pani minister, pytanie, czy jest szansa, że jeśli państwa kandydat w Częstochowie obejmie funkcję prezydenta miasta, otrzyma duże ministerialne wsparcie zarówno na przebudowę, odbudowę miasta, jak także na pieniądze, na które no, dotychczas nie mogło miasto liczyć, które zostały zabrane jeszcze za poprzedniego rządu?
Rząd Koalicji Obywatelskiej jest rządem, który wspiera w ogóle samorządność. Chcemy samorządom przywrócić autonomię, chcemy przywrócić im ich pieniądze, więc wszystkie samorządy mogą liczyć oczywiście na wsparcie rządu Donalda Tuska. Natomiast Częstochowa jest oczywiście miastem bliskim mojemu sercu. Łukasza Banasia znam od kilkunastu lat. Jestem dumna, że swój program oparł na tych czterech wartościach: zdrowie, rodzina, bezpieczeństwo i rozwój. To są oczywiście wartości bliskie mnie i bliskie całemu naszemu rządowi, więc jeśli rzeczywiście będzie realizował wizję rozwoju Częstochowy i tej naszej lokalnej wspólnoty na podstawie tych czterech wartości, to gwarantuję wsparcie rządu, bo to jest nasze myślenie o lokalnych społecznościach, myślenie tym, żeby ludziom stwarzać taką dobrą infrastrukturę do życia, bezpieczną, promującą zdrowy tryb życia i stawiać oczywiście na polską przedsiębiorczość i w ogóle na rozwój przedsiębiorczości. Także na pewno Łukasz może liczyć na nasze wsparcie.
Zapytam może szerzej niż o samą Częstochowę. W programach przedwyborczych wielu partii, w tym również państwa, były zmiany dla przedsiębiorców, obniżenie między innymi zusu. Czy na to również możemy liczyć w tej chwili przy obecnym rządzie?
Zdecydowanie tak. Wszystkie nasze obietnice wyborcze realizujemy. Nie wszystko uda się zrobić w stu dniach, ale Ministerstwo Finansów pracuje nad składką zdrowotną, tym co obiecaliśmy przedsiębiorcom w kampanii, że nie będą płacili na pewno składki od sprzedanego samochodu czy kawałka przedsiębiorstwa. I ten tak zwany urlop dla przedsiębiorców, czyli jeden miesiąc bez opłat na ZUS, także jest już w pracach międzyresortowych. Jestem przekonana, że w miarę szybko te nasze obietnice będą zrealizowane.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym i państwa gościem była pani Izabela Leszczyna, poseł, minister, wiceminister, minister, minister zdrowia.
Minister zdrowia.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Panie Łukaszu, Częstochowa w zasadzie stoi dziurami. Wszystkie miejsca takie boczne, zarówno na Parkitce, jak i na Sabinowie, na Błesznie i wielu innych miejscach nie mają dróg. Nie mają dróg od dwudziestu, trzydziestu, pięćdziesięciu lat, a w zasadzie to nawet najstarsi mieszkańcy nie pamiętają, aby tam drogi były dobre. Wszystko to wygląda jak po nalotach dywanowych albo pod Awdijiwką. Czy jest szansa i rzeczywiste możliwości sfinansowania tych pomysłów, aby drogi w Częstochowie powstały?
Oczywiście, jedną z bolączek naszego miasta i prezydenta Matyjaszczyka jest to słabe pozyskiwanie funduszy zewnętrznych. My to zmienimy. Mamy w swoim gronie, mam w swoim gronie fachowców, którzy są specjalistami od pozyskiwania funduszy. Również muszę przypomnieć, że jesteśmy przed K P O, liczymy, liczę na te środki i to pozwoli na zrealizowanie wszystkich tych założeń, które przygotowałem.
Wiele dróg, które w tej chwili są budowane, w zasadzie już nadają się do remontu. Zarówno mówimy tutaj o drodze w kierunku Blachowni, jak też nowej drodze, która jeszcze nie powstała, a w zasadzie już się sypie. Czy ktoś rozliczy obecną ekipę z tych problemów, które w zasadzie już są?
Oczywiście, ja wzorem partii naszej Platformy Obywatelskiej, która dzisiaj rządzi w kraju, również przeprowadzę audyty. Natomiast tutaj mamy do czynienia z tą właśnie byle jakością. trzynaście lat zaniedbań prezydenta Matyjaszczyka doprowadziło do tego, że dzisiaj po zimie Częstochowa nam się rozsypała. Drogi się rozsypały, chodniki są niebezpieczne, dlatego przede wszystkim skupimy się na tym, aby je naprawiać, ale tak jak mówię, również audyt i również cały program remontu i naprawy dróg i chodników lokalnych.
W całym kraju jesteście Państwo w tej chwili częścią obozu władzy. Pytanie, czy są jakieś obietnice, które płyną bezpośrednio z ministerstw, między innymi z pana koleżanki, która tutaj jest dzisiaj na konferencji, o przekazywaniu środków dla miasta?
Oczywiście dzisiaj pani minister również zadeklarowała pełne wsparcie, jeśli chodzi o Ministerstwo Zdrowia. Bardzo się z tego cieszę i bardzo jej za to dziękuję. Yy, oczywiście znam wielu ministrów osobiście, wiem, że te relacje między nami również pomogą, abyśmy mogli rozmawiać o konkretach i, i również liczę na wsparcie. Natomiast chcę tutaj zauważyć, że jesteśmy miastem, które ma już blisko dwumiliardowy budżet i stać nas na wiele, należy jedynie umiejętnie zarządzać pieniędzmi.
Bardzo dziękuję za rozmowę.